Dzisiejsza lekcja to będzie egzamin wewnętrzny. Tylko że w tych butach to ty chyba...
A, ładne, prawda?
Ładne buty, nie ma co powiedzieć, ale w tych butach to chyba za daleko nie pojedziesz.
A różowe. Dam radę, no.
Zobaczymy, jak to będzie wszystko wyglądało.
No zobaczymy, spróbujmy, no.
Proszę bardzo. Siadamy.
Spróbujmy. Są bardzo wygodne buty.
Tak.
Oczywiście.
Do tańczenia na imprezach być może, ale do jazdy po mieście? To się okaże. Mariusz wie, że z niektórymi kursantami próżno dyskutować. Najlepiej, żeby uczyli się na własnych błędach.
Musisz pamiętać, że będę wydawał ci komendy, polecenia, gdzie masz jechać, tak? Czyli na skrzyżowaniu na przykład ze światełkami będę powiem ci, że jedziemy w prawą stronę, bądź w lewą stronę, tak? Jeśli nie będę mówił nic, znaczy się, że jedziemy prosto, tak?
Tak.
Ja mam tutaj notę z karty egzaminacyjną, będę ci za, zapisywał po kolei wszystkie zadania, czy prawidłowo wykonałaś, czy nieprawidłowo. Tak, jesteś gotowa, to proszę bardzo, zaczynamy.
Prawdziwy moment grozy. Trzymamy kciuki.
No ale widzisz, już byś, moja droga, zakończyła egzamin.
Dlaczego?
Pierwsza podstawowa sprawa, nie opuściłaś hamulca ręcznego. Pali się kontrolka, widzisz? Auto ma bardzo ciężko ruszyć i to jest jeden błąd. I teraz co? Musimy, wykonamy pierwsze zadanie, czyli włączymy się do ruchu.
Wygląda na to, że złe buty to najmniejszy problem Moniki.
Dobrze. Przed chwilą mieliśmy przejazd kolejowy, na którym się w ogóle pani nie obejrzała. No, trzeba było rozejrzeć się, nie było tego widać, także tutaj też tak naprawdę byłby zakończony egzamin, ponieważ zgodnie z przepisami no, musimy zachować szczególną ostrożność i rozejrzeć się, tak? Był znak drogowy. Na najbliższym możliwym skrzyżowaniu pojedziemy w prawą stronę. Po prawej stronie mieliśmy skrzyżowanie, w to skrzyżowanie nie skręciłaś w ogóle, tylko pojechałaś dalej, czyli to jest błąd.
Przepraszam. Zdenerwowałam się. Nie lubię bardzo egzaminów. Miałam już przyjemność ten egzamin zdawać.
Mhm.
Dziewięć razy. Teraz będzie dziesiąty. Podobno trzynasty darmowy.
To stresuje cię samo słowo egzamin, czy
Y, tak. Świetnie mi się jeździ po mieście, y, no dopóki nie mam egzaminu.
co teraz robimy?
Jedziemy. Córka taksówkarza. Wstyd i hańba, nie? Jeździ jak osiemdziesięcioletnia staruszka.
Mamy włączony kierunkowskaz. Wyłącz, bo to jest błąd.
Tak już. Same błędy. Jestem chodzącym błędem. Po prostu. No tatuś to już tam naprawdę umarł ze śmiechu, ale nigdy nie chciał mnie nauczyć. Powiedział, że to samochód jest jego warsztatem pracy i jak sobie chcę mieć prawo jazdy, to mam sobie iść na kurs. No i poszłam.
Tak.
I wyszło jak wyszło.
Może dlatego, że również przyszło się w nieodpowiednich na tę okazję butach.
Zatrzymaj się tutaj przy, tym, przy tej kostce. I zwróć uwagę, tam po prawej stronie masz sklep z butami sportowymi. Ja bardzo bym cię prosił, żebyś poszła do tego sklepu, kupiła sobie buty sportowe i wtedy w tych butach dalej kontynuowała ten wewnętrzny egzamin.